Witam serdecznie, porozmawiamy sobie dzisiaj o researchu, o tym, jak znajdować i rozpoznawać dobre projekty kryptowalutowe, jak oceniać potencjał altcoinów i jak się do tego wszystkiego zabrać. Film będzie miał kilka części, ponieważ ja osobiście dzielę swój research na część podręcznikową, jak i drugą część, w przypadku której no, nie bazujemy na schematach. Natomiast nie wiem, czy to wszystko zmieściłbym w dwóch filmach, także niczego nie obiecuję. Zacznijmy oczywiście tutaj od podstaw, a mianowicie od wyboru niszy, bo jest to rzecz bardzo często bagatelizowana, choć niewątpliwie nie bez znaczenia. No i warto na tym etapie ocenić, czy wchodzenie w daną niszę ma sens. Za chwilę powiem Wam dlaczego. Natomiast na początek musicie wiedzieć, że nisze kryptowalutowe to takie zbiory kryptowalut mających ze sobą pewne punkty wspólne. Dowolne punkty, zatem może to być kategoria tematyczna, ekosystem, przeznaczenie i tak dalej, i tak dalej. I właśnie z tego względu jest ich tak dużo i z tego względu te dane są tak precyzyjne i miarodajne. Podział na nisze znajdziecie oczywiście w zakładce kategorie na CoinMarketCap. Coś, co osobiście polecam w okresie między bessą i hossą, a także na wczesnym etapie hossy. Zerkanie sobie w tę zakładkę co parę dni i regularne spisywanie na przykład dziesięciu topowych nisz na kartce. Powiedzmy, że po pewnym czasie, dajmy na to po miesiącu czy dwóch, zbierzecie odpowiednią liczbę informacji. Wtedy warto prześledzić, które nisze na waszej liście powtarzały się najczęściej. Wybieramy z tego dziesięć kategorii i mamy przynajmniej pobieżną e, informację na temat tego, co się sprzedaje, co wzbudza zainteresowanie i gdzie wędruje kapitał. Zawężamy to jeszcze bardziej, czyli wybieramy na przykład pięć najpopularniejszych, jak i zwracamy oczywiście uwagę na to, co podpowiada nam intuicja, bo jak wiadomo, suche dane to tylko suche dane. Ty natomiast jako myślący człowiek powinieneś umieć ocenić, która z tych kategorii ma większy potencjał od drugiej. Warto wziąć pod uwagę jeszcze jedną rzecz, a mianowicie swoje zainteresowania. Zdaje się, że nikt o tym nie mówi, ale moim zdaniem im więcej wiesz na temat danej tematyki, tym lepiej ocenisz wartość i potencjał projektu. Ja na przykład nie wchodzę w metaverse, bo go po prostu nie czuję, jednak y, są osoby, które mają na tym punkcie bzika, dlatego z pewnością dzięki temu będą w stanie ocenić potencjał metaversowego projektu dużo lepiej niż ja. Jeżeli jesteś z kolei graczem, no to najpewniej dużo lepiej odnajdziesz się w niszy gamingowej i moim zdaniem warto wykorzystywać tę przewagę nad innymi również, jeżeli chodzi o inwestowanie. Szukamy tej małej przewagi nad rynkiem wszędzie tam, gdzie jest to możliwe, bo jeżeli jesteś na przykład gamerem, to najpewniej o gamingu wiesz więcej niż połowa inwestorów kupujących na przykład, nie wiem, galę na ślepo, tak? E, oczywiście nie doradzam nikomu inwestować tylko w to, co się lubi, bo sam popyt, czyli to, co aktualnie trenduje, to, co aktualnie sprzedaje się najlepiej, ten wskaźnik jest dużo istotniejszy, natomiast nie zapominaj, że dużo trudniej śledzi się projekty, które Cię nie interesują niż te, które wzbudzają Twoje realne zainteresowanie. Oczywiście dużo trudniej tutaj o takie naturalne zaangażowanie w śledzenie takiego projektu, tak? Nie tylko ze względu na chęć zarobku. Druga sprawa, czyli szperanie w danej niszy i ocena jako takiego potencjału projektu. Generalnie jak pytacie o research, to właśnie tutaj pojawia się pierwszy problem, gdy mam temat wyjaśniać, bo nie da się zrobić dobrego researchu bez poświęcenia rynkowi czasu. Nie ma drogi na skróty, która nie wymagałaby od Was pewnego zaangażowania, tak? O ile nie inwestujecie tylko w bitcoina, konieczna jest Wasza nieustanna obecność na rynku, no bo co innego przejrzeć dane historyczne, a co innego śledzić te dane o kapitalizacji, obrocie i inne wskaźniki regularnie każdego dnia. Taki proces spełnia jedną bardzo istotną rolę. Utrwala informacje. Oczywiście to nie jest tak, że zapamiętacie te dane jeden do jednego i będziecie recytować wszystko od kapitalizacji projektów po dzienne obroty. Chodzi tutaj bardziej o utrwalenie tego w samej podświadomości. Przyrównałbym to do patrzenia na dany teren na przykład z poziomu śmigłowca. Robisz kilka przelotów i, i wiesz, że w danym miejscu masz górę, trochę na prawo płynie rzeka, a poniżej masz skupisko domków jednorodzinnych, jakkolwiek by ta metafora nie brzmiała. Jak każę Ci sporządzić w takim wypadku mapę, no to nie będziesz wiedział, jak daleko od rzeki umiejscowić górę, nie będziesz nawet pamiętać jej dokładnego kształtu, nie wspominając o ilości domków, jednak w podświadomości będziesz miał ten teren mimo wszystko zmapowany i wszystko to będzie dla Ciebie niejako znajome. To niekonwencjonalne podejście, zdaję sobie sprawę, brzmi to jak bzdury, zdaję sobie z tego sprawę. Nikt nie mówi nic podobnego, z tym też się zgodzę, jednak staram się wyjaśnić, skąd się u mnie to bierze, że większość moich wyborów to tak zwane guru killers, bo chyba y, nie sądziliście, że to kwestia poruszania się po wytycznych w stylu sprawdź team, sprawdź roadmapę, sprawdź media społecznościowe. Nie. Trzeba tutaj myśleć nieco bardziej nieszablonowo, nieco bardziej z wykorzystaniem wyobraźni, tak? Czyli można to podsumować tak, że krypto to nie jest miejsce dla osób leniwych. Dane przegląda się codziennie po to, by być w stanie sobie ten rynek w podświadomości zmapować, zwizualizować. Jeżeli masz wątpliwości, no to po prostu uwierz mi na słowo na ten moment, przeglądaj CoinMarketCap każdego dnia i gwarantuję Ci, że po dwóch czy trzech miesiącach będziesz doskonale wiedział, co miałem na myśli, że to serio działa, że wtedy jakby niejako orientujesz się, jaka cena jest dobra, jaka cena jest zła, musisz to wszystko gdzieś tam w podświadomości utrwalić, no i nie da się tego zrobić, nie przeglądając rynku codziennie. Co dalej? Po pewnym czasie, mimo że nie pamiętasz poszczególnych kapitalizacji w dosłownym znaczeniu, no to mimo wszystko podświadomie zaczynasz łapać, jaką kapitalizację w przypadku projektu z wybranej niszy możemy uznać za atrakcyjną z punktu widzenia oczywiście inwestora, a jaką niekoniecznie. Inny potencjał będzie mieć na przykład gra na web trzy, inny potencjał będzie miał token reprezentujący kolekcję N F T, natywny token giełdowy, inną L dwa, jeszcze inną L jeden i jeszcze inną kasyno.
Po to przeglądasz pobieżnie rynek każdego dnia, by z czasem ten potencjał móc oceniać zupełnie podświadomie. Właśnie dzięki temu będziesz wiedział, czy cena rzędu na przykład jednego dolara na listingu zupełnie nowego projektu jest zaniżona, adekwatna do jego wartości, czy, czy być może no, zupełnie nieatrakcyjna, tak? Oczywiście ten etap to jedynie wstęp do researchu, dzięki niemu bez pozostałych wskaźników wycenisz projekt co najwyżej tak pi razy drzwi, tak? Ja o tych pozostałych wskaźnikach rzecz jasna również powiem, ale z racji tego, że temat jest dość trudny do przyswojenia, to nie chcę Was raczyć tutaj nadmiarem informacji za jednym zamachem. Przyswójcie sobie ten materiał, obejrzyjcie go kilka razy, a dopiero potem zabierzcie się za część drugą, no bo tutaj ważne jest, żebyście wysłuchali tego ze zrozumieniem, na spokojnie, najlepiej po kilka razy, najlepiej z pewnym odstępem czasowym. Do czego jednak zmierzam, jeżeli chodzi o drugą część tego wideo? Rynek krypto wynagradza systematyczność i poświęcony mu czas, także zwróćcie uwagę, że biorąc pod uwagę potencjalny zysk z niewielkiej inwestycji, jest to i tak nieporównywalnie mniejszy nakład pracy niż jakbyście mieli pracować na podobne pieniądze na etacie, także doceniajcie to. Często nawet nie starczyłoby Wam życia, by w normalnej robocie zarobić tyle, co w krypto da się zarobić podczas jednego cyklu. Nie da się jednak zarobić na kryptowalutach dużo, nie dając od siebie tego absolutnego minimum. Z tego względu na grupie dość mocno krytykuję lenistwo, podejście w stylu powiedz mi co kupić, żeby zrobić dwadzieścia x, podejście w stylu na jakiej giełdzie kupię to, na jakiej tamto, kiedy launch tego tokena czy innego. Przykłady można by tutaj wymieniać w nieskończoność. Przegooglowanie powyższych rzeczy zajęłoby Ci mniej czasu niż zadanie pytania na grupie i czekanie na odpowiedź, a mimo to cenisz swój czas tak bardzo, że zamiast wyszukania tej informacji, tego co Ci interesuje na CoinMarketCap, na Twitterze projektu czy w Google, wolisz pytać na grupie, szukając skrótu dla absolutnie nieczasochłonnych działań. Oczywiście tutaj Chodzi mi o takie pytania, które można wygooglować, bo zdaję sobie sprawę, że są kwestie, których tak naprawdę nie da się tak łatwo znaleźć w internecie. Nie pochwalam lenistwa, czy ignoruję takie pytania, bo nie chcę być pomocny albo na przykład jestem celowo złośliwy. Oczywiście, że nie. Chodzi o to, że prowadzenie za rękę w przypadkach, w których wiem, że ktoś sobie bez najmniejszego problemu poradzi, jest dla Was niejako krzywdzące na dłuższą metę właśnie z racji tego, że zarówno rynek, jak i kryptowaluty należy obserwować. Ten rynek niestety wymaga uwagi. Wy nie chcecie tego robić, więc pytacie jedynie, gdzie kupić, kiedy to, kiedy tamto i inwestując pieniądze nawet nie zaglądacie na Twittera czy stronę, nie wspominając o white paperze. Co się wtedy dzieje? Ktoś oczywiście odpowiada na te głupie pytania, a wy w ciemno wchodzicie w coś tylko dlatego, że nie chcecie się przemęczać, a nazwę tokena wyczytaliście na przykład z naszej grupy. Niestety odpowiadanie na te pytania mija się z celem, bo gdybyś na poważnie zainteresował się danym projektem, przejrzał wszelkie możliwe, a nawet i podstawowe informacje na jego temat w internecie, no to nie miałbyś, nie musiałbyś zadawać żadnego z tych trywialnych pytań. Odpowiadanie na nie robi Ci po prostu krzywdę i narażać się na straty finansowe w późniejszym czasie, na późniejszym etapie, bo wtedy wiem, że decyzji o inwestycji nie podejmujesz świadomie, tak więc lekcja na dziś: nie da się osiągnąć moich wyników, nie poświęcając rynkowi i swoim inwestycjom czasu. Te moje wyniki po części znacie, szczególnie grupowicze, tak więc nic tutaj nie jest dziełem przypadku. Mam wyniki, bo poświęcam na to swój czas, niejako inwestuję siebie w swoje inwestycje. Tak więc jak w każdym biznesie czas jest Twoją największą walutą, największą inwestycją. Jak idziesz na skróty, bo jesteś zbyt leniwy, to najlepiej w ogóle sobie odpuść kombinowanie, zostań przy Bitcoinie. Każda Twoja inwestycja będzie loterią, a wyniki dziełem przypadku. Pamiętaj o tym. Tyle na dzisiaj. Do usłyszenia w części drugiej. Cześć!